E, witam Was, tutaj ja. E, chciałbym Wam podziękować za pięćdziesiąt subskrypcji. Jestem zaskoczony, że udało mi się zdobyć tyle subskrypcji, tak prawdę mówiąc, w przeciągu mm, kilku miesięcy. Mm, już tak raz stworzyłem filmik za dziesięciu widzów, to było, nie wiem, może z dwa miesiące temu. I udało mi się czterdzieści w przeciągu, czterdziestu widzów dodatkowych w przeciągu niecałych dwóch miesięcy, może półtora zdobyć. To jest bardzo duży sukces. Dziękuję bardzo za to, że podobają wam się, domyślam się, że nie tylko let's play, ale także e, solucje, które chciałbym już dokończyć solucję właśnie z Anniversary. Jak najszybciej staram się dokończyć. No i wam w nagrodę po prostu chciałem nakręcić e, z tych takiego krótkiego, bonusowego, krótkiego let's playa z planszy Pyramid of Rules z Lara's Level Base. Będziecie mieli linka do strony i do, te, do tej planszy pod moim filmikiem. Także dziękuję wam za to i z moim komentarzem obejrzycie krótkiego let's playa. Ja już kiedyś w niego grałem, więc mniej więcej wiem, co tutaj jest, ale obejrzycie, jak się staram, także do rzeczy. I Pyramid of the Rules. Idziemy. Mam nadzieję, że mnie muzyka jako tako nie przygłusza. I widzimy bardzo ładną piramidkę. Egipt, dwa tysiące dziesiąty rok. I czas na zapis. Tak, i od razu nam się za nami zamknęły. Tutaj są kolce. Oczywiście pokażę, jak zabijają Larę. Nie wiem czemu, ale ekwipunek długo się wczytuje. Tutaj jest tak. Widzicie, dlatego tutaj po prostu nie... Ja wiem, jak tutaj to przejść, także e, pokażę. Trzeba tutaj po prostu bokiem, e, znaczy bokiem, właściwie drabinką tutaj, tylko trochę wyżej, ponieważ one też mogą mnie od dołu jednak zabić. A na rękach normalnie łatwiej jest ten. Tak więc myślę... No nie, no widzicie, trzeba trochę jeszcze jednak wyżej. E, także jeszcze teraz trochę wam posmęcę na temat e, tych subskrypcji. Bardzo wam dziękuję za nie. Bardzo mi miło, że właśnie tak jak mówiłem, podobają się te wszystkie moje, te moje filmy. Tak jak, tak, nie wiem, no domyślam się, że każdy zagrajmer wam coś takiego powie, że oczywiście się nie spodziewał, jest wielce zaskoczony. E, W sumie pięćdziesięciu widzów w porównaniu do innych zagrajmerów to jest nic, ale ja się cieszę, bo ja bym się nawet cieszył z dziesięciu widzów, którzy mnie tak naprawdę szczerze oglądają, ale Jednak yy, no na tych pięćdziesięciu, no to tam chyba załóżmy z siedmiu, ośmiu ogląda moje let's playe, yy, tak wiecie, że naprawdę za każdym razem komentują czy coś takiego. Reszta to jest, ja myślę, tacy, wiecie, że rzadziej. Ja nie mam, oczywiście, ja nic was nie mówię, żebyście mnie oglądali, bo to nie o to chodzi, bo e, ja to robię. Aha, tak, tutaj jest bardzo śliczna woda. I część to też jest, mówię, osób, które oglądają po prostu mnie dla subskrypcji. O! Czas go zabić. Dawno w klasyka nie grałem. Coś nam zabrał, widzieliście? Ten facet. Zaraz to zabierzemy, o ile to będzie miał. A nie wiem, co to było, no nieważne. I wskakujemy do ładnej wody. Oczywiście jesteśmy w Egipcie, w moim ulubionym, mojej ulubionej cywilizacji starożytnej. Tak, tak jak mówiłem, bardzo dziękuję wam za te subskrypcje. Już zakończę tych subskrypcjach, bo pewnie was nudzę. E, tak, e, dobra. Tak i wychodzimy ładnie z wody. Dobrze, i drzwi nam się otwierają. I jesteśmy na dziedzińcu. E, witam was jeszcze raz. Przepraszam, ale po prostu mi się e, komputer z niewiadomych przyczyn wyłączył i po prostu musiałem grę włączyć jeszcze raz, także będę kontynuował bonusowy filmik. Tutaj chyba zakończyliśmy, prawda? Tak, w tym filmiku. Tak, teraz będziecie widzieć go całego. No nie wiem, nie wiem czemu hmm, się wyłączył. No, Szczypiorek się odzywa, no burza była, ale sam komputer się wyłączył tylko w sumie. No ale dobra, nieważne. E, tak, e, polega to tutaj na tym, e, że musimy zebrać e, dwa kartusze mm, i powsadzać je do takich specjalnych, e, mam nadzieję, że dobra jest głośność, do takich specjalnych właśnie, e, nie wiem, nisz, czy co to tam jest. Tak, dobra. W, I tutaj mamy pierwszy. O, i oczywiście pułapki. To jest, tak jak mówiłem, dosyć krótka plansza. To jest dosyć krótka plansza, także no w sam raz na bonusowy filmik. Tak, mam nadzieję, że mi miejsca na dysku starczy. Bo tak jak mówiłem, nie no, nie mówiłem właśnie. Yy, jestem świeżo po nagrywaniu yy, tego yy, let's playa z Tomb Raider Angel of Darkness i po prostu yy, miejsca mi tam średnio zostało. Postaram się dzisiaj dodać ten bonusowy filmik. Yy, ale wtedy nie dodam po prostu, przepraszam, chucham w mikrofon. Yy, nie dodam po prostu z Angel, wtedy po prostu yy, jutro e, dodam. Także mm, bądźcie cierpliwi. Dobra, zapis. Szczypiorek się niecierpliwi cały czas, kiedy G T A będzie mogła pograć.
Teraz to ja już nie mogę, bo ja idę na noc do pracy. Teraz to ja już nie będę grała.
No przecież masz jeszcze, masz jeszcze trochę czasu.
Ale muszę się wyszykować, muszę coś jeszcze załatwić.
No,
Świetne, dzięki!
nie ma za co, zawsze do usług. Dobra, mamy pierwszy kartusz B czy K? Nie, B, B, B. Kartusz B. I lecimy po drugi. No jakoś, powiedzmy, chyba w tym momencie mi się ten... Yy, przepraszam, Boże, jakim w tym momencie? W tamtym momencie mi się wyłączył prąd. Oczywiście od, kom od komputera prąd, nie? Nie w domu. No i tutaj są, e, tak, moje ulubione pułapki ogniste. Uwielbiam je. E, także postaram się szybko je zrobić. W ogóle postaram się dokończyć jak najszybciej tego bonusowego, bo pewnie was już nudzę. Tak, y, oczywiście najprostszym sposobem, żeby unikać ogni, jest na samej krawędzi. To jest stara moja dobra y, taktyka, na samej krawędzi stać. No nie, teraz się nie udało, ponieważ zapaliło się w międzyczasie. Może będę musiał przeczekać. Nie wiem, czy teraz to się uda. A zresztą zobaczymy. Chyba moment wyczułem. Nie, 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 moment. No nie. Dobra, będę musiał jeszcze raz chyba skoczyć. Albo przynajmniej poczekać. Żeby tamto zgasło, bo po prostu za mało czasu będę miał. <clears throat> Tak w ogóle ciekaw jestem,